Witajcie! Dzisiaj jest niedziela Dobrego Pasterza. Pasterz to ktoś, kto opiekuje się owcami. Szuka dla nich dobrych miejsc do spędzania czasu i do jedzenia. Kiedy zachorują, to je leczy i pomaga im, kiedy mają jakieś kłopoty. W Ewangelii Pan Jezus mówi, że chce być dla wszystkich ludzi jak pasterz dla swoich owiec. Posłuchajcie. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział: Ja jestem dobrym pasterzem. Dobry pasterz daje życie swoje za owce. Najemnik zaś i ten, kto nie jest pasterzem, którego owce nie są własnością, widząc nadchodzącego wilka, opuszcza owce i ucieka, a wilk je porywa i rozprasza. Najemnik ucieka, dlatego że jest najemnikiem i nie zależy mu na owcach. Ja jestem dobrym pasterzem i znam owce moje, a moje mnie znają. Podobnie jak mnie zna Ojciec, a ja znam Ojca. Życie moje oddaję za owce. Mam także inne owce, które nie są z tej owczarni, i te muszę przyprowadzić i będą słuchać głosu mego. I nastanie jedna owczarnia, jeden pasterz. Dlatego miłuje mnie Ojciec, bo ja życie moje oddaję, aby je potem znów odzyskać. Nikt mi go nie zabiera, lecz ja od siebie je oddaję. Mam moc je oddać i mam moc je znów odzyskać. Taki nakaz otrzymałem od mojego Ojca. Oto słowo Pańskie. Pan Jezus jest naszym dobrym pasterzem. Pasterz zna swoje owce i Pan Jezus też bardzo dobrze nas zna. Ale najważniejsza rzecz, jaką chciał nam powiedzieć, żeby pokazać, jak bardzo nas kocha, to to, że oddał za nas swoje życie. Ale zobaczcie teraz pewną historię, która przydarzyła się Broni i Tadeuszowi. Bronia i Tadeusz mają różę. Bronia sama zasadziła swój kwiatek, podlewała go, doglądała, dbała i cierpliwie czekała, aż wyrośnie. A Tadeusz kupił gotowy kwiatek. Ale zobaczcie, co się stało, kiedy wydarzył się wypadek.
Tadeusz nie przejął się bardzo. Pomyślał, że kupi sobie nową różę. Ale Broni było bardzo smutno i płakała, bo włożyła wiele wysiłku w swoją różę. Kiedy się dla czegoś poświęcamy i wysilamy, albo dla kogoś, to wtedy nam na tym kimś zależy. Panu Jezusowi bardzo na nas zależy, bo poświęcił dla nas samego siebie, oddał za nas swoje życie. Dlatego zawsze smuci się, kiedy spotyka nas coś złego, albo kiedy sami robimy coś złego, bo jest dobrym pasterzem, który nas kocha i bardzo mu na nas zależy.